Słyszę tylko, siedzę w tych lucky blokach i słyszę, jak mój killer dyszy. Czuję, jakby ktoś za mną stał, jakiś pedofil, kurde. Znaczy, może to od ciebie, nie wiem w sumie.
Ja gram w tryb dla pedofilii i słyszę, jak się popychają.
Co ty gadasz? Idę do ciebie.
Jakaś randka tu jest.
Randka w ciemno.
Powiedziałem mi hello, co dalej? Się się dotykam z nimi, chodź tu porozmawiaj, bo ja się wstydzę.
Jestem już.
Bo mnie zrespiło czarnym kotem. <laughs> A się tylko już czat w Robloxie podgłośni, bo jej chuja słyszę, ale tylko czata nie grę.
Chyba nie da się. Bo to ona po prostu jest upośledzona. Czemu jestem kotem? Czemu jestem fury? Co ty grasz? To horror jest jakiś. Chyba. Nie wiem. W sumie. Scream, flashlight. Nie graj, jeżeli masz epilepsję.
O, coś mi gryzie, gryzie.
Jak jesteś epileptykiem, to w to nie graj jak coś. Taka. I skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każda gra niewłaściwie konsumowana zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
No mnie to zabije, to mnie wzmocni, nieważne jakiej wielkości.
<laughs>
Oh, this place is so dark. It must be night time. Kittyland can't be far from her now. Let's find her kingdom before it's too late.
Latte? Kafe latte? Dobrze.
No.
Explore the area.
Patrz na mnie, patrz na mnie.
Jaki popierdol.
Miau.
Zwiedzaj to, mamy mało czasu. Zwiedzaj to.
Zrobiłem.
Kota obudziły.
Proszę, miałknij dla mnie.
Boję się.
Przemiałknij pół chyba. It looks like. O chuj, wiesz co? Czemu mi tłumaczy?
<laughs>
Trzy, dwa, jeden, kropka.
Żbara. No, wyważone.
Hold on, you heard something. Ale chrapie już. Oh no, the gatekeeper is here. We need to move quickly. Kury. O nie.
O, nie.
Hey, who are you? I don't... Kreska... Kurwa.
Nie kojarzę cię.
Pros. I just wanted to visit a friend. Ufolutki! Yo!
Ty, nalot. Na Ukrainę.
Ja na ciebie... Co to kurwa?
Jesteśmy ugotowani. Jezus Maria, ile tego mecza szukam.
William! Ja pierdolę!
William? O nie, tylko nie William.
Tylko nie William! Jo! Jo, co się dzieje? Faktycznie, kurwa, już ja trzeba.
<laughs>
No ale William.
Ty, a my oglądamy teraz teatr jakiś, czy gramy w grę? Co to jest? Zaraz się skończy na tym, że w meczu będziemy stać awka. Ja bym to skipnął. Nie wchodzić. Pokój masturbacyjny demo. Dobra, pobieramy to R R. Nie chcę się czekać na to D B D. <laughs> Dawaj, pobieraj R R.
Co? Nie.
Zagramy w to. Za... Za... Jeszcze mecz się zdąży, może zagrać jeden, zanim się na ten naładuje D B D. Co ty, anulowałeś wyszukiwanie?
R R idę sobie.
Co ty gadasz? trzydzieści minut czekamy już. A ty żeś to wyłączył? Dobra, wychodzę.
No R R. Gry można szybko załadować. Się podoba.
siedemdziesiąt siedem gigabajtów.
Mi to.
Let's find something to eat.
Tak.
Znajdźmy coś do jedzenia i picia. Dopóki to jest na zewnątrz.
Zjedz mnie. Zjedz mnie.
No jebać się. O, dzięki za drzwi. Idę coś zjeść.
Witaj w mojej piwnicy. <laughs>
Mam dla nas jedzonko.
No, proszę, nałóż mi, nałóż mi.
<laughs>
Ja to. Tak jest. Jak się, jak, jak jesz?
Zjadłem.
Ja się idę wyszczać, jak się wyszczać?
Tutaj, tędy.
Tędy. Kupa, szybko, szybko, zanim T-Rex znajdzie szufladę na siku.
Myję rączki.
Siku szuflada.
<laughs> O nie, wrócił.
Stary, wróć.
Kitty test.
A, nie chwalisz, że mogę to pominąć.
Aha. A nie wiem, jakoś tak uznałem, że może cię to zaciekawi. Taka scenka.
O, to mój pokój.
No, mamy tu spać przez dwa dni.
Śpij ze mną, proszę. A jak się patrzysz na mnie słodko.
<laughs>
Jezu Chryste.
Ale przerażający ten horror.
Ja już się cały spociłem.
Przeżyj.
Survive, survive, bije mi serce, złap mnie za rękę.
A co to F NAF?
Jezu Chryste, Hello Kitty. Jak się wstaje, lanserowanie napada.
Nie. Do przodu musi podejść.
Znajdź torby z karmą dla kotów w piwnicy. Umieść je.
Ty, William.
Pominąłem wszystko.
Dobra, poradzisz sobie, jest łatwo.
Dobra, idę spać, nara.
Jesteś bezpieczny w pokoju dla dziewczyn. Jesteś bezpieczny w wannie. Jesteś bezpieczny w śmietniku w piwnicy. Jesteś bezpieczny w każdej szafie, jak coś.
Jak się skacze w tej...
Na nogach.
Kurwa, szybko. Co ty kurwa robisz? Idziesz tędy?
Nie wiem, kliknąłem coś.
Dobra, to ja idę tędy. Ej, bo... Ej, bo stary tu i kurwa!
O, rzeczywiście przyszedł.
Tfu!
<laughs> Napijmy się wody.
Stary idzie, stary idzie!
Do, do kibla, do kibla, właśnie tu.
Puść mnie!
<laughs> Chyba sobie poszedł.
Kurwa, nie, nie poszedł. Idę za nim. Nie, nie idę za nim! Nie, nie, polecam na tą stronę. A co ja musimy tu zrobić, bo nie słuchałem?
Napić się wody, przeżyć i tak dalej.
Aha, to tyle.
No przeżyć musisz ogólnie.
Braciszku, gdzie jestem?
W łazience pije wodę.
Jestem w syp... A ja w sypialni starego. Idę do piwnicy.
On jest w piwnicy.
Bo sta... Widzę, widzę! Co się kurwa dzieje? Co tam?
Nie podchodź tam.
Nie, kurwa! A! A!
Pod łóżko, pod łóżko właśnie. Jak dożyjesz.
Stary mnie załadował.
Żyjesz jeszcze jako tako, czy... Ile masz żyć?
Dobra, kurwa! Za tyle robuxów ja się mogę ożywić. O, słyszeliśmy aleluję.
No słyszałem właśnie, aha. A ile kosztuje ożywienie?
Czemu? dziesięć bobów.
Tyle co nic, dobra.
Prawie ty, trojem serwerów. Się trochę nachyl. Spierdalam.
Uciekaj do wanny.
Szachy są. Kurwa!
<laughs>
Jezu, jak on tak losowo kamerę mi bierze.
No. O, już jest dwadzieścia pięć procent. Jeszcze chwilę musimy przeżyć.
Śmieciu, zamknij drzwi. Telefon dzwoni.
A ja muszę zjeść coś. On tam będzie szedł.
A co? Co pozytywka daje?
Że szybciej ci się spać chce, czy coś. Ale ja głodny jestem.
Nakręciłem.
Umrę z głodu.
To idź do, to idź do piwnicy, ja już widziałem, jak stary się zabawia.
Zjeść mi chyba się zabawia.
Trzy. Co to było? Gdzie jest stary?
Przy mnie, przy szafie.
To jestem w piwnicy. Śmieci są w piwnicy, yo. Jest żarcie.
Głodny jestem.
Żarcie. Ale nie.
Żarcie jest na kuchni.
Kurwa!
O kurwa! Do łazienki, do kibla!
Nie, ja się nie ożywię.
I do wanny.
Nie ma kurwa.
Co, je, znowu umarłeś?
To skarbem nie ma. Jak on jest blisko, to biegnąć nie ma.
<laughs>
Wow, jaka impra tu jest, co jest?
Dawaj, podryw.
Umc, umc. Chodź tu, chodź tu na imprę.
Gdzie ty jesteś?
Tu, na imprę.
A.
Umc, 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 umc.
A, rzeczywiście, no.
Chodź tu, wepchaj mnie, wepchaj mnie. Pchaj mnie.
Gdzie?
Tu pchaj mnie, pchaj mnie.
Dobra. No, weź, ja wszedłem tutaj.
Ja cię...
Przeciskam się.
Ale ja, ale ja cię...
Wszedłem. Przeszedłem. Limbo.
Shift, klikni shift.
Czy zostać moją kobietą? Masz dziesięć lat?
<laughs>
Proszę. Chyba nie chcę, uraziły moje uczucia.
No dobra, chodź. Idziemy na dwójkę.
A co to za rekin?
Do sekslalka taka.
Mogę ją się?
<laughs> Tak, weź ze sobą, przyda się. Nie na trzech, na dwóch.
Tu sam N P C. Ovde trebamo za dvoje.
Gdzie ty jesteś?
N P C, dođi. Dođi.
Evo.
Aj trebamo
Mm.
Girl.
sačekamo, vidim monkey. Šta?
Ona wyzywa moją mordę! <laughs>
<laughs>
Šta?
Ova, ova glitter
Šta?
Taki się urodziłem!
Ducky.
Ale dobrze smakujesz.
Lotki.
Šta pričaš ti?
Can you have sex with my friend?
Ćemo easy.
Čekaj, ali trebamo još da se približimo.
Się śmiały z mojej mordy, no.
I to było mega zabawne, jakby nie patrzeć. Dawaj tam idź. Tu jest fajnie.
No to już... To już byłem przecież.
Tu byliśmy wcześniej, no.
No i co?
No jest fajnie. Tak.
<laughs> To, to, tam dalej, tak?
No, no. No nic się nie dzieje. Bo tu był kotek wcześniej, a teraz nie ma.
Podejrzany jesteś jakiś.
<laughs>
Kurczę, sobie chciałeś w ciemnym zaułku.
Nieprawda. To jak co, ale ciebie? Najgorzej to iść się najeść tutaj. Pić można cały czas, ale najeść się to ciężko.
A? Gorzej to się dzieje, jak wyjdziesz z pokoju.
No.
Ja się trzy razy wyjebałem, ten raz. Dzwonił telefon, to przyszedłem.
Ale ten telefon jest dla niego, nie dla ciebie.
Dobra, ale pizzę chciałem sobie. Dobra, program ogląda jakiś.
William teraz coś, no, wali konia.
Chodź, zobacz.
Się napijmy. Ja bym się napił. On gdzieś chodzi.
Ale zajebisty ten program.
No, to chyba kamery są. A nie, to jedzenie.
W szafie się schować było można. Warto też.
Tak.
Tatusiu. Ręce pozytywkę.
Gdzie on jest? Ja jem.
Idź do...
Zjadłem sobie coś. Jadłem już.
Ej, ja też nakarm mnie, proszę.
Na, na dole jest miska tutaj obok.
Cię.
No tu pod ścianą, tam gdzie wcześniej jedliśmy. Plecy mamy. Chyba. A to tak stoję.
Kurwa, ale mi się...
Już nie stoję.
Jest problem, wiesz?
Do kibla, do kibla, do szafy i do wanny.
<laughs> Musiałem sobie to bo już kurwa mi nasyp.
<laughs>
Jeszcze raz.
Przeżyłeś? A.
Jak ci się wydaje?
Klasyczek. <laughs> Dobra. Słyszę wszystko.
Co, co się dzieje? Co? I zapierdolił mi karmę, no.
<laughs>
Ale zdążyłem siemka, zjadłem ją.
Widziałem go. Wszedł do piwnicy. O. O, to się numer. Chyba nie przeżyjesz za długo, ja też.
Co?
No bo zjadłem.
Co ty mówisz, grubaś?
No głodny byłem. Trzeba zejść do piwnicy i przynieść nową karmę teraz.
O kurwa, co jest, co to jest?
Licznik mamy naładowany lekko.
O kurwa, akurat przy mnie dzwoni. O, on do drugiej strony mi wybiegł!
Wyjebane mam. <laughs> No kurwa, telefon mi pod dupą zadzwonił mi z drugiej strony wybiegł, no o co chodzi?
<laughs>
<laughs> Ja mam takiego pecha. A, to ja na chuj... To jak ty zdechniesz, to ja się mogę za darmo... Aha.
Co? Jak ja zde...
Aj, umiera.
Tak? To jest za darmo można?
No.
Dobra. Zaraz, to chyba nie tak działa. Do końca całą fabułę od nowa mamy.
Przynajmniej nikt się z mojej mordy nie powiedzie.
<laughs> A nie, drzwi są.
A, wie, a wiem, co możemy dodać, tylko nie wiem, czy to multi jest, ale też jest na Roblox.
O.
Zaraz znajdę, czekaj.
Dobra, mam dla ciebie challenge.
Nie zrobię ci lada na szybko.
Jak to nie? Nie umrzyj tym razem. Patrz. Gdzie jesteś? Tutaj, chodź, patrz. Jak cię goni, to tu się chowasz. Da, idę z tobą.
Ej, kąpię się, kurwa!
Jak to? Z duo nie chcesz?
Ilu się nie mogę schować? O, zobacz. Nie widać mnie chyba.
Idzie tu.
Na dół poszedł.
Rzeczywiście. Idę karmę przynieść tam bardziej bliżej nas.
Wszystkie przynieść pod schodami jeszcze są.
No właśnie.
Słyszę go gdzieś. Widzę go nawet.
A gdzie jest?
Na górę wchodzi.
Dobra.
Do pokoju mi zagląda chyba.
On dopierdziela. Jaki on jest szybki, jak w pościgu.
Dobra. O, siema!
Siema. Puść mnie.
<laughs> Ding dong był.
<laughs> Napiję się.
Stawię to żarcie gdzieś blisko.
Tamten wykrzyknik to znaczy, że on tam idzie.
Dobra, wpierdałem się do piwnicy. Gdzie to żarcie? Dobra.
Słyszałem jakieś. A on zbiera te żarty chyba jak.
Pilnuj mnie.
Pilnuję. Osłaniam się.
Kurwa! <laughs> Co to stuka? Tu jest.
Nie wiem właśnie. Napić mi się chce.
Nie, nie w tą stronę, nie w tą stronę. Pizza przyjechała.
O.
trzydzieści trzy procent.
Biorę kolejne pudełko.
Gdzie on jest?
Chciałem też wiedzieć.
Dzień dobry.
Witam.
Dzięki.
Nie ma problemu.
Szkoda, że mapa jest taka malusia.
No.
Co tam się dzieje? Chodź, zobaczymy stary w piwnicy pewnie siedzi.
Pewnie ta, ale się boję, bo on pewnie konia wali. Znowu.
Nie ma go w piwnicy.
Pewnie poszedł do drzwi tam. Już cztery...
Jezus Chrystus! Kurwa. Ja się na serio tego wystraszyłem.
<laughs> Chodź, pójdziemy, chodź, pójdziemy w spanie.
A pierdolę. Ja, ja już to mam, ja już do piwnicy nie schodzę.
Pospać.
Bo się straszysz.
Chodź, włączyłem tą...
O kurwa. Wiesz co, ja jednak wrócę do piwnicy. Stary jest w piwnicy, stary jest w piwnicy. Ej, żarcie poniosłem przypadkiem. Ty specjalnie położyłeś te żarcie w śmietniku, tak?
Nie.
Nie?
Nie, ja nic tam nie kładłem. Dobrze ci idzie, o.
Aha, dobrze mi idzie, to. To ma świeczkę.
No znalazłem jak chodzić. Mogę cię jakoś zrewajwować coś?
Zrób mi usta, usta.
No.
Ten tryb pogada.
No. Jesteś lekko rozsypany. Widzę, w rozsypce jesteś. Psychicznej.
Tak.
Widać, widać. No, tak to działa, dobra.
Serio jest taka łatwa gra?
Dawaj na YouTube to wczoraj widziałem. Chodź szybko, to jest Son Goku Purple Gui.
Idę już, idę już. Tylko przejdę tą grę do końca.
Za dupę mnie... Za dupę mnie łapią, za dupę mnie łapią, szybko.
No to było i mnie dawać dupy.